Cześć, witajcie z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnych Tech Newsów. Mamy środę, w sensie ja mam środę, natomiast nie wiem, kiedy puszczę ten materiał, bo nie wiem, czy uda mi się go dzisiaj wyrenderować, w sensie zmontować. Mam coś inne już zaplanowane, więc dużo rzeczy się dzieje, to raz, po drugie też mam spore zaległości, na przykład um, Oppo Find X osiem Pro. To wszystko przed nami i jeszcze MacBook został, więc jest dużo materiałów, które mam już nagrane, ale jeszcze nie zmontowane. I to wszystko przed nami. Natomiast wiem, że uwielbiacie aferki i może zacznijmy sobie od takiej króciutka. CarPlay, czyli ten, który teraz jakby odpowiada za Nothing, już pomijam tą aferę z, z telefonem, który wybuchł, e, przykrym, e, ale będziemy mówić sobie o tym, że e, odkrył, znaczy może nie było trudne to do odkrycia, bo wrzucało się to samo w oczy, Doogee, nie wiem, czy pamiętacie taką <laughs> firmę, miałem dawno temu, nie wiem, może z sześć, może z osiem lat temu, e, jak jeden czy dwa telefony od nich z Chin i, i to była firma, która no jakby nakładka to oczywiście wiadomo, no, wyglądało to jak wyglądało, tam nie było się czym zachwycać, szczególnie na tych wcześniejszych wersjach Androida <laughs> wyglądało to tragicznie, działało też. Były telefony skórkowe, nieskórkowe, metalowe, skręcane śrubami, nitami, dziwne rzeczy. Natomiast Doogee wypuściło Nothing Phone'a, w sensie tak zupełnie bez, <laughs> bez ogródek i CarPlay to wrzucił. W sensie, że wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Mamy masę tych glips, czy jak one się tam nazywają, czyli tych światełek, które są na tylnej obudowie i mogą oczywiście tam odpowiadać za różne powiadomienia, czy informacje inne dotyczące stanu samego telefonu. No i wygląda to łudząco podobnie. No i CarPlay dodał tam, że oczywiście pozew jest w drodze, <laughs> więc rzeczywiście będzie się działo. No oczywiście Doogee nie jest jakąś tam gigantyczną firmą i na to sobie, jakby trzeba sobie z tego zdawać sprawę, ale zawsze takie jakby kontrowersje budzą trochę ciekawość, biorąc pod uwagę, no czy faktycznie to było jakby opatentowane, że nie można zrobić drugiego takiego telefonu. Telefony są do siebie tak dzisiaj podobne, że faktycznie jestem ciekawy, co z tego dalej wyjdzie. Druga sprawa jest taka, że no, S dwadzieścia pięć, cała rodzina już niedługo, tam dwudziestego drugiego styczeń, tak? Więc to już, już, chociaż mamy jeden telefon wcześniej i o nim za chwilę, ale mam informację taką, że jakby wiele takich już telefonów, które faktycznie istnieją, już część osób widziała i faktycznie jest tak, że okazuje się, że S dwadzieścia pięć Ultra jest telefonem, który ma najmniejsze ramki z wszystkich, które do tej pory gdzieś tam pojawiły się na rynku, łącznie z iPhone'em szesnaście Pro Max. Ja nie uważam, żeby to, to był telefon, który ma najmniejsze ramki, ale Xiaomi piętnaście już tak i podobno S dwadzieścia pięć Ultra Mam nadzieję, że cała rodzina S dwadzieścia pięć wygląda lepiej. Więc zapowiada się rzeczywiście szał ciał. Zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądało. Mam nadzieję, jakby z mojego punktu widzenia najważniejsze jest to, żeby się potwierdziło, że nie mamy tam Exynosa. Nie, nie chciałbym się kolejny rok z rzędu zajmować tym, że ej, no mamy Exynosa, mi się to też nie podoba i będę oceniał znowu telefon przez pryzmat Exynosa. Chciałbym, żeby tego nie było, żebyśmy mieli Snapa, żebyśmy mogli na równi jakby traktować i oceniać wszystkie telefony i mógłbym o tym Exynosie tak na dobrą sprawę zapomnieć. Ale już siódmego stycznia globalna premiera OnePlusa trzynaście. E, ja jestem bardzo ciekaw i w tym miejscu do wszystkich osób, które pamiętają pewne jakby rzeczy, które gdzieś tam się pojawiały u mnie na kanale w, różnym, w różnych terminach, mogę do Was mignąć, że jest na co czekać, naprawdę. E, więc e, mam nadzieję, że telefon będzie świetny, że będzie się fantastycznie zapowiadał e, i że zrobi takie wrażenie na nas jak dwunastka i że będzie rzeczywiście telefonem, o którym będziemy przez wiele miesięcy mogli mówić, że jest fantastyczny. Kolejne newsy dotyczą Honora. Honor, który oczywiście wypuszcza wiele różnych telefonów. Wyciekły już i, i, i siódemka, Magic siedem Pro, gdzieś tam informacje i mieliśmy tego siedem Lite'a, więc jakby Honor wprowadza nas na rynek, czy będzie wprowadzał u nas również pewno następne telefony. Natomiast pojawił się jakiś taki dziwny twór, który nazywa się Honor G T. Na razie oczywiście tylko w Chinach. I jest to telefon, który no może, znaczy tak mi się, tak się zastanawiam, on może mieć sens, w sensie, nie wiem czy pamiętacie, ale było masę telefonów takich, które były tak w przedziale, nie wiem, tysiąc pięćset do dwa tysiące złotych, które były źle wykonane, miały topowe specyfikacje, miały w miarę ekrany, słabe aparaty, ale najważniejsze, duża bateria i topowa specyfikacja. I to nie tam, powiedzmy, nie obrażając nikogo, ale nie jakiś Mediatek, tylko rzeczywiście topowy Snap. No i mamy tutaj powiedzmy taki zlepek. Telefon, który wygląda normalnie, w sensie jest oczywiście G T dopisek, czyli to jest taki gamingowy, ale wygląda normalnie, co mi się podoba, że, że nie ma tu jakiegoś, nie wiem, krzyk, krzyku narzuconego takiego, że hej, jestem gamingowy od samego patrzenia i generalnie normalne osoby, które chcą zwykły telefon, nie sięgajcie po mnie, więc telefon wygląda nieźle. Ma oczywiście y, topowy, topową specyfikację, czyli Snapa osiem. No i dodatkowo dużo ramu, bo tam dwanaście szesnaście chyba w podstawie. Mamy oczywiście A I, no bo nic teraz nie jest bez A I, więc A I odpowiadające właśnie za gaming, czyli jakby optymalizację klatek, żeby telefon nie zużywał więcej energii niż potrzebuje do płynnego, płynnej rozgrywki i tak dalej. Było to trochę tam rozpisane. Dużą baterię pięć tysięcy trzysta, stuwatowe ładowanie, O L E D owy wyświetlacz sześć i siedem dziesiątych cala wyższej rozdzielczości, sto dwadzieścia herców, cztery tysiące nitów. Wszystko na pokładzie, nawet aparat główny pięćdziesiąt megapikseli, więc taki jakiś powiedzmy w miarę będzie na pewno ok. Chyba na tej ostatniej elemencie jakby najbardziej przeoszczędzili i rzeczywiście te ceny mają być takie, powiedzmy, sensowne, tak? W sensie zaczyna się od tysiąc dwieście złotych po przeliczeniu z juanów. Oczywiście ta cena w życiu się nie pojawi u nas, natomiast nawet zahaczając powiedzmy o dwa tysiące złotych, zobaczymy, jeżeli się pojawi, mam nadzieję, że tak, to będzie to po prostu urządzenie, które no, jest część osób i często mi o tym piszecie, że w nosie mam powiedzmy aparaty, nie robię tyle zdjęć, nie potrzebuję nagrywania osiem K, cztery K i w ogóle tam teleskopów, peryskopów i ultraszerokich, nie wiadomo jakich. Chcę mieć dobrą baterię, dobrą specyfikację, żeby telefon świetnie działał i dobrą baterię z szybkim ładowaniem. Może to jest odpowiedź na takie prośby? I oczywiście na końcu nie będziemy mówić o tym, że iPhone nie będzie tak wyglądał jak te absurdalne ostatnie, powiedzmy, rendery. I mówiłem już dlaczego, ułożenie aparatów, jakby zbieżność kolorystyczna, aż ładne przełączanie między obiektywami. Wiem, że wiele osób by chciało mieć iPhone'a, który wygląda jak Pixel, bo ogólnie Pixel rzeczywiście w tej najnowszej odsłonie wygląda bardzo dobrze. Ważniejsze jest to, że nowy AirTag ma mieć trzy razy lepszy zasięg i myślę, że to jest spoko, chociaż przyznam szczerze, że wolałbym chyba jednak taką jakąś funkcję, która by pozwoliła na odzyskanie moich AirTagów, które zgubiłem. W sensie kupiłem cztery, korzystam z dwóch, do kluczy do samochodu, do kluczy do domu. I jeden miałem gdzieś tam wrzucony chyba do samochodu, ale później wyjąłem gdzieś tam przy przeprowadzce, więc leży w jakiejś siatce rozładowanej i nie jestem w stanie go znaleźć. W sensie, gdyby on miał jakieś pasywne, powiedzmy, nie wiem, N F C czy coś takiego, żebym mógł, powiedzmy, znaleźć go nawet rozładowanego, a teraz to tam szukaj igły stogu siana. Na to zwracam uwagę, ale rzeczywiście ten lepszy zasięg do tego precyzyjnego namierzania jest spoko, bo czasami jest tak, że no jakby, no może być daleko od nas i powiedzmy to namierzanie nie jest takie wygodne. Natomiast moim zdaniem jakby tematem powiedzmy odcinka jest to, co robimy ze starymi smartfonami, bo okazuje się, że ponad pięćdziesiąt procent osób deklaruje, że stare smartfony magazynuje po to, żeby mieć telefon backupowy albo ewentualnie gdzieś dać rodzinie. I oczywiście ja też tak robię. Wszystkie moje poprzednie telefony, które gdzieś tam miałem, one nie leżą odłogiem, tylko raczej są wykorzystywane albo czekają, aż powiedzmy, nie wiem, jakiś starszy telefon się zepsuje, to żeby ewentualnie wymienić. I ja może oczywiście nie jestem najlepszym przykładem, bo mam masę telefonów, które są stare, które kupowałem, są telefony, które miałem i zostały u mnie, a nie są moje, muszę je później gdzieś tam oddać, tak na dobrą sprawę robię za jakiś taki nieskończony magazyn, co niespecjalnie mi się podoba. Ale fakt jest taki, że rzeczywiście bardzo dużo osób, bo trzydzieści procent z tych badanych w dwudziestu sześciu krajach deklaruje, że telefon zmienia co dwa trzy lata. dwadzieścia trzy procent odpowiedziało, że co rok dwa lata, a dwadzieścia jeden procent, że co trzy cztery lata. No i odpowiadając na pytanie, dlaczego zmieniamy telefony, no to dziewięćdziesiąt procent uważa, że powiedzmy stary telefon zaczyna działać wolniej, osiemdziesiąt siedem procent ma powiedzmy jakąś chęć wymiany takiego gadżetu elektronicznego, a pięćdziesiąt procent po prostu, bo chce mieć nowszy model, bo nie wiem, uwierzyło w marketing, który tam jest.
że rzeczywiście coś tam poprawiono. Ale okazuje się, że szacunki są takie, że na całym świecie od pięciu do dziesięciu miliardów telefonów zalega w szafach, w sensie leży sobie ilość telefonów. Część osób pewno ma więcej, część mniej, natomiast równowartość tego jest około ośmiu miliardów dolarów, jeżeli chodzi o te wszystkie wartościowe rzeczy, które można odzyskać z tych telefonów. No i teraz pytanie jest, jeżeli by była jakaś średnia wartość, powiedzmy, takiego telefonu, że nie wiem, tyle możemy odzyskać z danego telefonu, tam powiedzmy, że jest taki mniej więcej dziesięcioletni maksymalnie, ile tych telefonów w szufladzie macie i czy jeżeli macie na przykład, nie wiem, dwa, trzy telefony i z każdego telefonu można było jakąś tam stówkę czy pięćdziesiąt złotych odzyskać, czy byście to wymienili, czy jednak zostawiacie sobie telefony pamiątkowo, bo pewno część osób ma jakiś sentyment do telefonów, które miało kilka lat temu, albo część zostawia rzeczywiście backupowo, albo zostawia powiedzmy dla dziecka, które gdzieś tam powiedzmy się dopiero urodziło i dopiero za parę lat będzie mogło po swój pierwszy telefon sięgnąć. Żeby nie kupować, no to dajemy jakiś stary, bo wiadomo, że może się zbić i tak dalej. Tych wariantów oczywiście jest bardzo dużo. Ale dajcie znać, jak to u Was wygląda, w sensie, czy rzeczywiście trzymacie dużo tych telefonów, czy stare oddajecie po rodzinie, czy jednak może odsprzedajecie, żeby obniżyć sobie wartość nowego telefonu, który gdzieś tam bierzecie. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za dzisiaj. Nie wiem, czy to była środa, czwartek czy piątek, ale widzimy się w kolejnych Tech Newsach. Może, nie, to będzie w sumie pierwszy, pierwszy dzień świąt. Nie wiem, czy będę wtedy nagrywał. Pewno nie, a może będę, nie wiem, zobaczymy. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.